Dobra, od razu, nie? Gierka się nie zamknie, nie. Lecimy. Próba numer 2. Ej, sprawdziłby ktoś na wiki, PD2 wiki, skille paladyna, nie, sorry, skille necro i skill Desecrate. Level 28. Jaki to zadaje damage? Miałem sprawdzić wcześniej, przed próbami. Zastanawiam się, czy coś to robi w ogóle, nie?
I can't carry anymore.
Dobra, let's go. 1 do 1 poison. Przez ile sekund? Bo to działa też chyba na bossów w sumie. Tylko nie mają resa, więc no coś tam dodaje, nie? Minimalnie DPS-a. 3 sekundy. Może nie głupie. Ile szans na to jest? 12%. No, niewiele, dobra. Let's go. A, Walkirie fajnie tankują ten poison w sumie. O Jezu, ile mnie to przepcha. Ale nie farc atakami. A wkuję, żeby to zabić jak najszybciej. Tutaj trochę redżówów schodzi na tę fazę jednak. Jeszcze trzeba unikać ładniej.
Nie no, strafe'a chyba nie warto. Ups. Aj, nie zdążyłem wejść do kółeczka. Zadał damage. Dobra, golemy. Te golemy jak dojdą do centrum, to go leczą, nie? Tak no... Damage mam w miarę, nie? Na to. No, na offline nie dawałem rady ich zabijać tak łatwo. Tutaj troszkę łatwiej. O Jezus. Dobra. Enchancik.
Ale pierwsza jest też taka nieprzyjemna. Druga faza to jest mega łatwa, nie? W porównaniu do tej pierwszej. Troszkę potek zbieramy. I dobra, chyba te antidota zostawię, lecę. Przyspieszamy. Tak, Wezuzu, no drugą próbę robimy. Pierwsza faza jest trochę taka, wiesz, nieprzyjemna. Trzecia na aferę była. <laughs> Ale się udało. Inaczej jest niż na singlu z dekrepem. Mam wrażenie, że mi bardziej obniża speeda. Więc IAS jeszcze bym potrzebował więcej trochę.
I can't carry anymore.
Dobra, druga. Druga faza powinna być easy, let's go. Ten dekrep tylko przeszkadza. No jest wolny ten atak niestety na dekrepie. Dobra.
Chyba Strafe lepiej działał, nie? Ciężko mi to określić. Ten sam, no. Tylko no... Ten sam i jas nawet większy tutaj mam niż na plagi. Więc to jest jakaś może, nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak jest. Lecimy dalej. Let's go. Więcej antidotów. Chyba rejuwów tutaj więcej będę potrzebował. Antidota na... Dosłownie... Ile ich mam tutaj? 12. Chyba w 12 mi styknęło. Tylko na pasek sobie dajmy. Dobra, wybijmy to szybko.
I am overburdened.
Więc jak dostaję dekrepa i jest ostatnia faza Mendeln, Rathma plus Knight naraz, plus dekrep na mnie, to jest trochę niepewne, nie? Więc jeszcze z tym jasem można pokombinować. Więcej jeweli po prostu z jasem do broni, nie? W sensie IAS plus Open Wounds.
I am overburdened.
Pytanie ile dokładnie, no. Jeszcze potem posprawdzam może. Na trzeciej fazie nie będę tego sprawdzał, ale na drugiej mogę. Okej, tu nie ma portalu.
I am overburdened.
No to co? Ostatnia faza. Próbujemy. Na aferę znowu? Chyba tak, no. Strafe dobrze działa. Guided Arrow jakoś gorzej. Nie wiem, czy jak używam Strafe'a, to może już jest zestakowany Open Wounds na bossie, to każdy następny atak, który rzuca Open Wounds, jakoś go przyspiesza albo coś takiego. Nie wiem, nie mam pojęcia.
I can't carry anymore.
Albo po prostu to ten fizyczny damage, który zadaje dodatkowy, nie? To przyspiesza wszystko.
I am overburdened.
No, ciężko mi powiedzieć. Bo z Open Woundsów mamy około 9000 na sekundę, nie? Przez 5 sekund. Lecimy. Ach. Ten timing antidotum jest ważny przy tym ataku jednym. Mordę. Ale potów zeszło. Okej. Jest, Mendeln nie żyje, dobra. Już powinno być easy. Uuu, patrzcie, co to jest. Dodatkowy dropik. Skeleton Key. <laughs> GG. Ulala. Nigdy nie miałem. Pierwszy raz w życiu. Potężny drop. Potężny drop. Hudson GG. <laughs> Kluczyk, który ma nieskończoną ilość użyć, nie? Do przepisów można używać i do otwierania skrzynek, nie? <laughs> Pięknie. Szybki pokaz gira. A może z tego zrobię filmik, skoro tutaj kluczyk poleciał? Charmy Life. Resy AR. Ani i Torczyk. To co, slamujemy? Slamujemy od razu Annihilusa, let's go. Nie wiem, skąd ten klucz leci, <laughs> pierwszy raz go widzę, pierwszy raz go mam. Chyba nie tylko z Rathmy, nie jestem pewny. To jest drop z Rathmy główny, do Korupta Annihilusa. Przeżył! Przeżył. Co obstawiacie? Co się trafiło? Który stat? Skill? Exp. Sprawdzam. <laughs> Kurwa. Na sprzedaż idzie. <laughs> Plus 2 skille, zajebisty. Tylko mi nie jest potrzebne, mi skille nie są potrzebne, nie? Ale dla buildów, które używają. Nice. <laughs> Ładne nawet, nie? Exp chujowy, no ale taki na jakiś buildzik do walki z bossami. Piękny. Dosyć dobry wit, dobry res, perfekt energia. 10 HR lekko? No nie wiem, nie znam się. Zobaczymy. Na razie leci tu, ale na sprzedaż będzie. GGG.